Witam Państwa em, teraz tu w tym odcinku, w którym opowiem, jak hodować em, moje ulubione zwierzęta, czyli świnki morskie. Tutaj jest jedna świnka, ma na imię Fifi, a tu jest druga świnka, ma na imię Fuczek. Em, Świnki morskie karmimy na przykład warzywami, tutaj jest ogórek, tutaj jest marchewka. Można też karmić pozbieranymi liśćmi ususzonymi lub jeszcze mokry, znaczy się mokrymi w sensie, że no nie suchymi, o, ale nie mogą być mokre w sensie, że kapać z nich nie może woda. Można je karmić trawą. Jak komuś się chce zbierać, to można też je karmić. Można je karmić ziarnami, jabłuszkiem. Tutaj właśnie fuczak sobie je. A Fifi leży. Em, należy em, im dać poidełko z wodą i sól. I tutaj tak samo jest sól i poidełko. Miseczka na ziarenka się przyda na pewno. Jako ściółki można użyć trocin lub em, ten żwirek dla kotów. Oczywiście też można sianem karmić świnki morskie. Zapomniałem o tym wspomnieć wcześniej. Świnki morskie kwiczą, świnki morskie em, bulkoczą, takie, taki wydają odgłos charakterystyczny, jak się je głaska, chociaż nie wszystkie i nie zawsze. I świnki morskie też nie zawsze wszystko jedzą, co by mogły jeść, czyli w sensie, że co mogą, można im dać, to nie zawsze też wszystko zjedzą. Zależy od tego, jak, jaka jest świnka morska, bo każda też jest inna i każda inne rzeczy lubi. Klatkę należy kupić odpowiednią do rozmiaru świnki morskiej i odpowiednią do tego, czy się puszcza poza klatkę, czy siedzi tylko w klatce, bo jeżeli siedzi w klatce, to należy jej kupić większą, żeby mogła sobie pobiegać w klatce. Moje obie mają duże klatki, a jeżeli ktoś ma e, taką świnkę, co często bierze, żeby sobie pobiegała poza klatką, to może jej kupić mniejszą. Można im też dawać takie rzeczy do ogryzania różne, o na przykład to. Teraz będzie lepiej widać. Tutaj jest jeszcze lepiej widoczne. To jest klatka o rozmiar, rozmiarach sto centymetrów, a to jest klatka osiemdziesiąt centymetrów. Można też właśnie, jak ktoś puszcza te świnki często, to można im dać tylko sześćdziesiąt centymetrów. Świnki morskie lubią towarzystwo ludzi i najlepiej się czują w jakimś miejscu, w którym często przebywa jedna lub kilka osób. Nie mogą stać w pomieszczeniu, w którym za bardzo nikogo nie ma. Wtedy się czują samotne i się też boją potem człowieka, bo się nie przyzwyczajają. Można je pogłaskać, można sobie z nimi porozmawiać, różne rzeczy można.
I to już jest tutaj koniec tego filmiku. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, zapraszam też do oglądania moich innych serii typu Niezwykła Botanika Stacha czy Przygody Edmunda Opuncji. Ja się z Państwem żegnam, do zobaczenia.